When you are at your weakest,
And fear and doubt are a burden too heavy to bear.
remember this. You are not alone.
Are not alone.
Witam wszystkich, z tej strony Libek i chciałbym zaprosić na kolejny odcinek
Ojcze, w górze.
God of War. Musimy sobie tą bramę otworzyć, żeby płynąć dalej. O, już widzę łańcuch.
Gdzieś w pobliżu musi być kolejny łańcuch, który opuści resztę bramy.
O, widzę kolejny.
Spójrz, tam na górze jest łańcuch.
O, i wrogowie.
Trzyma się ściany! Musimy go strącić!
No, zaraz stamtąd zejdzie. Co jest? I padliśmy.
Gdzieś w pobliżu musi być kolejny łańcuch, który opuści resztę bramy. Nieźle. A, chyba już wiem. Jeśli zamrozisz gejzer, to się nie obróci koło.
Lecimy dalej.
Widzisz coś z tej platformy? Blok się obniża.
Obniża się, bo młot wzięliśmy sobie.
To jeden z wierszy Kwasira. Bardzo mądry. Powinieneś zebrać wszystkie, które znajdziesz. Chłopcze, mam pytanie. Czego dokładnie chcesz się dowiedzieć od Tyra?
No, tak jak mówiłem, chciałbym, żeby opowiedział mi o Lokim. I jeszcze chętnie posłuchałbym o jego przygodach. O podróżach po światach, o gigantach i może o tym, jak się dawniej walczyło. Po prostu jestem ciekawy.
Ciekawe.
Miejmy nadzieję, że po tylu latach niewoli Tyr będzie spragniony rozmowy. Nie wszyscy byli więźniowie Odyna są tak rozbrajająco gadatliwi jak ja.
Nie mamy pewności, że Tyr w ogóle tu jest.
Ta. Tamto trzęsienie. Myślisz, że będzie kolejne?
Raczej nie, ale zjawiska geologiczne bywają nieprzewidywalne.
Jeśli gejzery i zapachy zmieniają się tu przez Fimbulwinter, to może trzęsienia ziemi też.
Ha, a wiesz, że możesz mieć rację?
Atreusie, spójrz przed siebie.
Wow, prawdziwe miasto.
Miasteczko, wioska.
Bracia, witajcie w Nidavellirze.
Boją się nas.
Hej, krasnoludy!
Choć my nie mamy złych zamiarów.
O, chyba uciekają.
Alarm.
Wszcząłbym taki alarm tylko w sytuacji, jeśli nadal miałbym ciało i bałbym się, że zaraz je stracę.
To wszystko przez nas?
Boją się.
Tak, to z pewnością sygnał alarmowy.
Czemu wszyscy się kryją?
Bądź czujny.
Hej, chcemy porozmawiać!
Nie pomogą nam, to już pewne. Sami znajdźmy tawernę, o której mówił Sindri. Może nas tam wpuszczą.
Tu się widzę nie dostaniemy.
Czy to posąg Odyna? To dowód wielkiego oddania.
Albo strachu.
Sindri!
Czołem! Nie będę udawał zaskoczenia, bo się was spodziewałem. Mam coś dla was. Nie śpieszcie się. Będę tu czekać.
No, raczej chyba nic nie ma. Musimy z nim porozmawiać.
O co chodzi, Sindri?
Wiesz, cieszę się, że choć raz wróciłem tu przed Ragnarokiem. A, gdyby kamienie mogły mówić. Wtedy miałyby usta. Brudne i obrzydliwe. Mogę zerknąć na twój łuk? Ach, ta cięciwa jest brudna i do wyrzucenia. Ach, od dawna chciałem wykorzystać strukturalną podatność niektórych materiałów na określone wibracje dźwiękowe.
Brzmi, no, interesująco. Jak tego użyjesz?
Najlepiej będzie, jak po prostu zobaczysz to w akcji.
Masz. O, wyceluj w tamtą bramę, ale zanim strzelisz, powiedz Skialfa. Skialfa.
Ja! A!
I wpadłem na to, że od razu ściągniesz na nas połowę potworów z miasta.
Skąd miałem wiedzieć, że tam były?
Za tobą uważaj!
Za tobą, ojcze! No dobra, to teraz Durlin. Sindri, wiesz, gdzie jest tawerna?
Wyglądam ci na kogoś, kto szlaja się po brudnych tawernach? Ten kanał, który właśnie otworzyłeś, wygląda obiecująco. Dla was. Powinien prowadzić do drugiej części miasta. Innych drzwi tu raczej nie otworzycie.
To se musimy otworzyć.
Kolejny z wierszy Kwasira.
Ten alarm naprawdę jest przez nas?
Oczywiście, że tak. Odyn rządzi tu twardą ręką. Każdego przybysza uznaje się za zagrożenie.
Klasyczny przykład odynizmu.
Co mogę dla ciebie zrobić? Chcesz o czymś porozmawiać, Kratosie?
Nie, nie szkodzi. Możesz tak sobie stać i się gapić. Do zobaczenia!
Nic ci się nie podoba?
No to idziemy do przodu. Co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy.
Powodzenia!
Każdego przybysza uznaje się za zagrożenie. To po to, by chronić krasnoludy?
Tak to brzmi, ale znając Odyna, na pewno jest jakiś ukryty motyw.
Po tej stronie też wszyscy się chowają.
Obecność Odyna czuć tutaj na każdym kroku.
Ale nie widzę żadnych strażników. Nie stanowimy zagrożenia. Czemu się kryją?
Jak ktoś się wyłamie, zrobią z niego przykład ku przestrodze innych. Nawet największa odwaga przegrywa z instynktem samozachowawczym.
Strach zapewnia im bezpieczeństwo.
Ta tawerna musi gdzieś tu być. Może popukamy do drzwi i o nią popytamy. Chyba potrzebujemy specjalnego... Przepraszamy.
Wizytorom mówimy nie, do widzenia. Wszystkim pozostałym mówimy nie i dzięki, do widzenia.
Patrz, tam. Czy mogę...
Dziękuję.
Bomba ogniowa. Zaciekłej przeciwniczki Odyna z czasów buntu Durlina. Słynęła z ciętego języka. Zaostrzyła metod działania.
No, życie by się przydało. Wyszliśmy w kółko.
Jalfa! O wow, Sindri miał rację z tą strukturalną podatnością. Wygląda obiecująco, no nie? Nie do końca jak dom. Jeśli on tu jest, może ja spróbuję z nim pogadać.
Ty?
No, nie chcemy go onieśmielić. Ty jesteś ogromny i nosisz obciętą głowę.
Słyszę to. Ma rację.
Niech będzie.
Może to? Halo?
Uważajcie. Podobno mamy tu intruzów.
Chyba chodzi o nas.
No, dobra, jeśli chcecie mnie zabić, dajcie mi dokończyć piosenkę. Ten alarm zapodał mi idealną tonację.
Szukamy naszego przyjaciela. Nazywa się Durlin.
<laughs> Obaj wiemy, że to nieprawda. Durlin nie ma przyjaciół. Ale wskażę wam drogę. Wyjdźcie tylnymi drzwiami. Na drugim brzegu rzeki zobaczycie biuro bezpieczeństwa. Tylko nie naróbcie nam wszystkim kłopotów. Skoro już jesteście w tym świecie, może byście posprzątali bajzel głowy?
Jaki bajzel.
Później, bracie.
Chcę się dowiedzieć, co to za bajzel.
Platformy w zatoce. Zapytaj wszystko wiedzącą czaszkę.
Głowę. Mam skórę, ale on ma rację. Popełniłem błąd. Chciałbym je wyłączyć.
Nie do wiary. Tyle mnie tu nie było, a nie stęskniłem się zupełnie za niczym. Przy okazji, jeśli wybierasz się do platform w zatoce, rozejrzyj się za żużlem. Mógłbym go na coś przerobić. Przepraszam, jeszcze jedno. Chociaż w sumie daję wam prezenty, więc nie mam za co przepraszać, a wy możecie dziękować. W każdym razie, proszę, bądźcie ostrożni.
Jest piękny. Dziękujemy.
No pewnie, że piękny. A do tego bardzo użyteczny. Możesz dzięki niemu znaleźć wszystko, czego dusza zapragnie.
Serio?
O ile twoja dusza pragnie szukać miejsc, do których możesz się wybrać z ojcem i obaj tego chcecie.
To przecież kompas.
Tak, ale jaki piękny. Już, już, zmykajcie.
Chodź. Znajdziemy łódź.
Ze słów Sindriego wynikało, że Durlin to przywódca rebelii. Nie wygląda na to, by miał tu poparcie.
Poparcie można szybko stracić, braciszku.
Widziałem wcześniej przystań. Może jest tam łódź, którą moglibyśmy pożyczyć.
Portal. Ale tu mamy łódź. No i dobrze, tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym.